Cześć, witajcie! I sorry, a dzisiaj będziemy grali znowu w Temple Runa, bo dobiliście 4 łapki w górę. Uuu, dobra. Więc gramy sobie i już nie mam co mówić tak jak wtedy. Cześć, witajcie! I sorry, a dzisiaj będziemy grali znowu w Temple Runa, bo dobiliście 4 łapki w górę. Uuu, dobra. Więc gramy sobie i już nie mam co mówić tak jak wtedy. Bo wtedy wszystko powiedziałem. Oczywiście zostawcie łapkę w górę subika, dziękuję. Jak już zostawiliście. Proszę was, zostawcie teraz. Jak ja mogę nad poczekać. Zostawcie sobie teraz łapkę w górę. Naprawdę, ja na was poczekam. Zostawcie łapkę w górę, jak już zostawiliście, to dobra. Możemy grać, dobra. Tylko tutaj... Dobra, już naprawdę jestem, ale naprawdę, ja mogę na was poczekać. Już poczekałem, na serio, jak zostawiliście łapkę w górę, to super. To życzę wam miłego oglądania i lecimy. I ogólnie już tutaj nie mam co gadać, tak jak mówiłem wcześniej. Więc po prostu będę coś do was tam mówił. Naprawdę, proszę was, zostawcie subskrypcję, bo tak ciężko się wybić na YouTubie, a to każda subskrypcja się liczy. Każda subskrypcja i normalnie, no gdybym dał nawet te 32 subskrypcje, było mi by tak miło, bo jak teraz się nie mylę, mam 31 subskrypcji, więc chociaż ty, jak to oglądasz, to kliknij, to może bez dzwoneczka nawet, ale kliknij, żebym dzisiaj jeszcze zobaczył, że mam 32, no proszę. <clears throat> A więc, no, po tych, nie wiem jak to nazwać, już nie będę was tym zanudzał. Po prostu lecimy. Mam nadzieję, że fajnie wam się to ogląda. I nie oglądajcie tego jakby z ekranem poziomo, tylko pionowo, to wtedy, bo to ta gra jest, w tą grę trzeba grać pionowo, więc jakby jak chcecie wszystko widzieć, a nie taki jakby niepełen ekran, to trzymajcie sobie pionowo. No i co to było? Co to było? Nie no, ja nie mogę po prostu. Ale cały czas ten Brawl Stars mi się wyświetla. Ja go nie chcę sobie zainstalować, ja go mam już na telefonie.
Na tablecie to by mi się w sumie ciężko grało. Bo to nagrywam na tablecie, jakbyście chcieli wiedzieć, ale... No i widzicie, jak się zacina, no to jest jakieś, nie wiem, po prostu. Dobra, zacina, więc ja wam dziękuję. Cześć i pa. I sorry, że tak krótko, ale w sumie 3 minuty. Może było dobrze. Cześć i pa.